W cyklu Uważność w jedzeniu chciałabym Was zaprosić do takiego krótkiego ćwiczenia, a w zasadzie trochę chyba o nim bardziej opowiem, które pokazuje, że w naszym ciele jest kilka narządów, które jedzą. I nie mam tu takiej planszy, łatwości takiej, żeby Wam to pokazać, więc pewnie opowiem. Ale jak teraz da-, zadam Wam takie pytanie, czym jemy, to proszę tak przez chwilę pomyślcie, co w naszym ciele je, czym jemy, czym pochłaniamy, co to jest. Podpowiem, że jest to osiem przestrzeni, które jedzą. W tym ćwiczeniu akurat, ale, ale to jest taka zagadka. Co to może być? Dobra, zaczynam. To są oczy. Oczami jemy. To jest nos, czyli zapach, który ma dużo do powiedzenia w aspekcie jedzenia, przynajmniej tak nam się wydaje. To jest cały obszar jamy ustnej. No tam się dużo dzieje, bo tam są i faktury, i struktury, i przegryzanie, i smak, i temperatura, no sporo doznań. Wiele osób, jak pytam, to mówi, że ucho. Ucho i dotyk generalnie to jest taki obszar kinestetyczny, czyli to są te doznania, które my nazywamy, że jemy już, na przykład jak słyszymy dźwięk krojonego chleba albo łamania czegoś, skwierczących jajek, bekonu na patelni. To są takie doznania. A niektóre osoby mówią, że jedzenie rękami wywołuje już taki aspekt, że jem. To mamy cztery, tak? Czyli oko, nos, jama ustna, dotyk, ucho. Cztery, jeszcze cztery. Co to jest? Co to jest? Głowa. Głowa to jest to, tam się dużo dzieje. To, to jest taka przestrzeń, która y, łączy naszego wewnętrznego krytyka i ona ma bardzo dużo do powiedzenia. To jest piąty obszar. Co tam jeszcze? No, epicentrum jedzenia, czyli brzuch, e, żołądek, z którego wydobywa się mnóstwo różnych dźwięków. Mam takie spostrzeżenia, że my kobiety częściej wyłączamy dźwięki z brzucha. Nie chcemy ich słyszeć, żeby przypadkiem nie jeść za dużo. To oczywiście trochę w cudzysłów ujmuję, ale często się z tym spotykam. Nie pytaj mnie, co w tym moim brzuchu się dzieje, bo będzie mi się chciało jeść. A ja nie chcę tego słyszeć, bo chcę, idę na kijki, wychodzę, biegam. I to jest charakterystyczne bardziej dla nas, dla kobiet, to unikanie jako taka metoda odchudzania. Oczywiście odgłosy z brzucha są mega ważne, dużo informacji z nimi płynie.
Więc to chyba nie jest najlepsza dieta. Natomiast mamy taką łatwość. No to już było sześć, jeszcze dwa obszary. Mój taki najbardziej ulubiony obszar, obszar serca. Sercem bardzo dużo jemy. To jest to miejsce, które nam, nas prosi o to, żebyśmy ukoiły smutek, że to jest ten smutek, który wynika z tego, że jesteśmy niezauważeni, niedocenieni, niekochani, czujemy się tak. I często to napięcie w okolicach, ten głód serca, wydaje nam się, że zaspokoimy go kawałkiem czekoladowego ciasta, a, a to jest ten obszar, który zaspokajamy relacjami z innymi ludźmi, miłością, właśnie poczuciem bycia zauważonym, docenionym i tak dalej. No i pozostaje jeszcze jeden obszar, obszar komórek. To jest to miejsce, które jeżeli dobrze zjemy, zdrowo zjemy, czy mamy poczucie, że się tak odżywiliśmy na poziomie komórkowym, to my mamy dużo energii, my mamy taki power do działania, jesteśmy wyspani, wypoczęci. A z kolei jeśli zjemy coś takiego śmieciowego, czy na przykład za dużo wypijemy, jesteśmy na kacu, to nie mamy tej energii, chce nam się spać, nie mamy siły. To jest ten stan odżywienia na poziomie komórek. Czyli tak, oko, nos, jama ustna, y, ucho, dotyk, serce, głowa, żołądek i komórki. Osiem obszarów. I teraz ćwiczenie polega na tym, że byśmy sobie wyobrazili, że budzimy się rano i mamy przed sobą y, dosyć trudny dzień, jedziemy do pracy, to jest nasza firma, decydujemy się jechać jako pierwsi, żeby jeszcze nikogo nie było. Wyjechaliśmy z, z pełnym brzuchem po śniadaniu. Mamy trudny dzień, dlatego że zwalniamy kilka osób. Bardzo nam się to nie podoba, źle się z tym czujemy, ale taka była decyzja, więc czeka nas y, trochę stresu. I wchodzimy do firmy, idziemy do swojego gabinetu, nie ma jeszcze nikogo i po drodze do niego spotykamy stół, na którym, nie wiem, czekoladowe ciasto, pączki, ciasteczka maślane, y, te takie różne rzeczy, o których pisałyście. Co jest takiego Wam przychodzi pierwszego do głowy, kiedy jest Wam smutno, żeby zjeść? No to może podstawcie sobie te swoje wybory. I teraz robimy takie slow motion, a może takie zatrzymanie, zamrożenie. I, i jest taka próba, jak ja robię to ćwiczenie w grupie, żeby każdy z tych obszarów, czyli oko, nos, jamę ustną, żołądek, głowę, serce, komórki, tą strefę kinestetyczną, ocenić sobie punktowo na skali, jak silny jest ten głód, kiedy decyduję się wziąć ze sobą do gabinetu to, to coś dobrego, słodkiego, czy coś dobrego, co na tym talerzu leży.
I w grupie jak sobie to robimy, to każdy sobie to ocenia, potem robimy sobie średnią i trochę o tym rozmawiamy, bo jest pewna reguła, która pokazuje, że oczywiście większość osób, prawie wszyscy decydują się wziąć ten kawałek czegoś tam do gabinetu swojego i bardzo podobnie to oceniamy, bo mm, teraz właśnie z punktu widzenia jedzenia, czy zdrowia, czy tego, co nam daje jedzenie jako energię i wzrost, to tak naprawdę dwa obszary z tych ośmiu y, wymagają jedzenia. Żołądek to epicentrum trawienia, jedzenia, tam skąd kruczy, burczy i coś tam się wydobywa, oraz komórki, bo komórki wymagają od nas energii, która jest efektem przemian tego, co wrzucamy do żołądka. Cała reszta, te sześć obszarów, jest ważna, bo nie chodzi o to, żeby jeść niesmacznie, żeby to źle wyglądało. Natomiast y, głodu tych sfer nie zaspokajamy jedząc. Te sfery zaspokajamy w inny sposób, a jednak w tym ćwiczeniu, jak się uśredni wyniki, wychodzi, że ten żołądek i komórki są ocenione nisko, dlatego że komórki, no wiemy, że coś słodkiego nie służy nam energetycznie. To nie jest pożywienie, które nas jakby, ono nas trochę zaśmieca, bo tam jest zwykle tłuszcz, cukier. Natomiast wyszliśmy z domu z pełnym brzuchem, więc jakby nie potrzebujemy nakarmić swojego brzucha. A mimo to serce, wzrok, słuch i inne te sfery są dosyć wysoko oceniane. A wszyscy bierzemy to jedzenie i to jest tylko taka kropka nad i, żeby mieć świadomość, że jemy z różnych powodów. Że nie zawsze dlatego jemy, że um, znaczy my to czujemy, natomiast to jest tak jakby to pokazane, że, że jemy, bo mamy w sobie mnóstwo napięć i deficytów, które próbujemy jedzeniem wypełnić. Jutro albo pojutrze będę opowiadała, nie jutro, pojutrze, któregoś dnia będę opowiadała o, o tym, dlaczego słodko to znaczy bezpiecznie. Jak kiedy ten program się w nas tworzy, kiedy my takie połączenia sobie robimy, bo to jest zupełnie naturalne. Dlaczego jeść to znaczy bezpiecznie? Natomiast taka świadomość tego, że te dwa obszary są ważne, a cała reszta może być zaspokojona w inny sposób, jest o tyle pomocna, że mamy mnóstwo takich sytuacji w życiu, w których jesteśmy postawieni przed wyborem i nie, niekoniecznie czytamy siebie, co chcemy w tym momencie. Na przykład są to święta, albo jakaś kolacja uroczysta, albo jakiś szwedzki stół, który wabi kolorami, ilością i my tak stoimy i nie wiemy, zjeść, nie zjeść, zjeść, nie zjeść, głodny jestem, nie jestem. Bierzemy wielki talerz, nakładamy tego mnóstwo, potem nam jest szkoda marnować. Natomiast przed tym nałożeniem tego talerza warto sobie się zapytać siebie, czy rzeczywiście na poziomie tego żołądka i komórek jestem taki głodny i nienasycony.
Bo czasem decyzja jest taka wtedy, jak mamy tą świadomość, że bierzemy po prostu mniejszy talerz. Albo po prostu myślimy sobie, to się teraz napiję soku. Yy, więc warto mieć taką świadomość i czasami zreflektować się i pomyśleć sobie, że ten obszar oczu, obszar nosa, obszary serca możemy w zupełnie inny sposób zaspokajać.